Jak poszło, to zaczynamy. Na kanale Wujka Czarka witam Was wujek Czarek osobiście. I to jest bardzo ważna informacja. Tak mam zapisane w umowie aktorskiej. Cezary Pazura, w dalszej części umowy zwany aktorem, wykona swoją pracę osobiście. Jest w tym dużo prawdy i dużo sensu. Wyobraźcie sobie, że ktoś wychodzi zamiast mnie, siada przed kamerą dzisiaj i mówi tak: <laughs> wujka Czarka nie będzie, no, no, syski zbiera. No i po zabawie. A ja witam Was osobiście, moi drodzy, i otóż zaraz muszę się troszkę rozgrzać, muszę szyję, szyję pooperacyjną, muszę, muszę elegancko. Chciałem przede wszystkim Wam podziękować, że jest Was ponad siedemset tysięcy. siedemset tysięcy ponad subskrybentów. Słuchajcie, to jest naprawdę gigantyczny kapitał, a z kapitałem trzeba robić tak, żeby on się nie rozszedł, żeby go nie stracić. Dlatego z wielkim szacunkiem jeszcze raz witam Was na moim kanale, który liczy, liczy już ponad siedemset tysięcy subskrybentów. Moi drodzy, teraz poćwiczymy emocje. Emocja radość. <laughs> Emocja smutek nie. Radość. Potem uśmiech numer jeden. Taki zagubiony uśmiech taki. Uśmiech numer dwa. Taki, o Boże, co się stało? Teraz uśmiech numer trzy. <laughs> Chyba nie rozumiem. I tak dalej. I tych uśmiechów można robić. Mój kolega kiedyś miał takie, takie, takie właśnie uśmiech zaczepny, takie ojo, że tam zaczepia dziewczynę, nie? Potem był uśmiech taki krótki, nie? Taki no, to też taki uśmiech. I uśmiech wariata. <laughs> Dłużej nie mogę, bo dziecko na górze śpi. Teraz tak, czy jestem gotowy do nagrywania odcinka? Oczywiście, że jestem gotowy, bo co mam ze sobą? Espresso. Wiadomo, jak się pije espresso. Najpierw woda. Zapamiętajcie sobie na całe życie. Najpierw woda. O, i dopiero kawa zasadnicza, czyli espresso. Paluszek do góry. Kulturalnie, żeby wszyscy wiedzieli, że ci smakuje. Przesączyłem to przez zęby, dlatego są lśniące i białe. Tak, bo słuchajcie, zauważcie, że wszystko, co ma węgiel, a my składamy się z węgla, jest białe. Rozpoczynamy, rozpoczynamy odcinek Q and A. Musi pójść czołówka, a nie tyłówka. Jebut. Panie Cezary, czy zajmuje się pan typowymi rzeczami? Jak na przykład pójść do sklepu, to jest przez zwykłe, czyli, czyli daleko. Jak było zamknięte, to było bliżej.
Pójść do sklepu, czy N P, czy na przykład na pocztę. Jak ludzie reagują na pana w tych miejscach? Czy może wszystkie obowiązki przejęła żona? Widzisz? I to pytanie składa się z pytania i z marzenia. Ta druga część, czy może wszystkie obowiązki przejęła żona, pozostaje w sferze marzeń, a generalnie chodzę do sklepu. Mam blisko żabkę, zdaje się, czy biedronkę, jakieś zwierzę, zwierzątko malutkie. I teraz tak, chodzę do sklepu, mam przez podwórkę sąsiadów, mam taką furtkę zrobioną, to gadałem się z sąsiadami, wychodzę i ciach, ciach, ciach. Także mam takiego małego sklepiku bardzo blisko, a poza tym są teraz maski, maseczki, które trzeba nosić i w sklepie trzeba mieć. Także nie ma problemu, nikt mnie nie rozpoznaje, chyba że po uszach. Na pocztę też chodzę. Muszę, bo jak dostaję awizo na siebie, no to żonie nie chcą dać. Tak jest niestety taki porządek na poczcie. Dlatego jak coś nie dochodzi, a wysyłacie pocztą, to znaczy, że jest porządek na poczcie. Czy ludzie reagują jakoś inaczej na mój widok? Kiedyś to rzeczywiście był szał, zwłaszcza po kilerze, to nie mogłem rzeczywiście spokojnie przejść na drugą stronę ulicy. Dlatego kupiłem sobie auto i przejeżdżałem na drugą stronę ulicy albo łapałem taksówkę. I mówię, dzień dobry, dzień dobry, poproszę na drugą stronę ulicy. Facet mówi, czy pan zwariował, nie może pan przejść? Ja mówię, tak, żeby mnie samochód najechał. To nie, trzeba dbać o zdrowie. I tak przejeżdżałem na drugą stronę ulicy. Nie no, gadam jakieś pierdoły. Oczywiście, że wujek Czarek zajmuje się normalnymi rzeczami. Odbieram dzieci ze szkoły, znaczy odbierałem, jak nie było koronawirusa. Chodzę do sklepu, do sklepów, lubię chodzić po galeriach, zwłaszcza teraz, jak jest upał. No więc oczywiście wujek Czarek robi normalne rzeczy. Chodzi do sklepu, na pocztę. Ludzie jakoś szału nie ma, żeby reagowali jakoś, wiesz, wyjątkowo, typu, nie wiem, manifestacja, czy czerwony dywan, czy chociaż parę złotych. Nie pogardziłbym, prawda? No ale jest jak jest. Maria Paczkowska. Czy myślał pan o zostaniu wykładowcą, profesorem? Są dwie różne rzeczy, Maria, wykładowca, profesor. W szkole filmowej. Myślę, że studenci byliby w euforii, gdyby uczył ich wujek Czarek. Pozdrawiam. Studenci szkoły filmowej, teatralnej, Wydziału Aktorskiego to nie są tacy euforyczni, moja droga Mario. Czasami wiem, bo byłem studentem szkoły filmowej Wydziału Aktorskiego, jak przychodził jakiś znany profesor i nam coś truł, to ja mówię, <laughs> i tak będę kiedyś lepszy od niego. Więc takiej euforii nigdy u nas nie było. Myślę, że teraz też by nie było, chociaż są zakusy i mam propozycję, żeby, żeby w szkołach teatralnych pracować. Dostałem propozycję ze szkoły łódzkiej już kolejno, ale powiem wam, że żeby zostać wykładowcą w szkole, to trzeba mieć dużo czasu wolnego.
A wujek Czarek, jak widzicie, jest człowiekiem bardzo zajętym, bo wujek Czarek, oprócz tego, że gra w filmach, w teatrze, jak nas odmrożą oczywiście, gdzie ma swój stand-up, prowadzi kanał na YouTubie. Wujek Czarek jeszcze musi mieć czas na tak zwane życie rodzinne. Życie po prostu zwykłe, normalnego człowieka. Gdybym ja pozostałość tego czasu przeznaczoną na życie rodzinne jeszcze w tej chwili zaoferował szkole teatralnej, no to miałbym czas tylko na sen, bo nawet na jedzenie bym nie znalazł. A poza tym powiem wam szczerze, że ja już byłem profesorem, to nie. Byłem wykładowcą w szkole teatralnej, byłem asystentem Jana Machulskiego wiele lat temu na Wydziale Aktorskim. Moją studentką była między innymi Edyta Loszówka, e, moja studentka, paru znanych aktorów było moimi, moimi wychowankami. Ale powiem wam, że ja, ja się czułem troszeczkę tam niezręcznie, bo mm, wiedza, którą mam, którą się czasami z wami dzielę, ona mi się kończy dość, dość szybko. E, wykładowca w szkole teatralnej musi się sam szkolić i sam wynajdować e, narzędzia, którymi będzie uczył młodych adeptów sztuki aktorskiej. Te narzędzia są różne. Musi wymyślać sceny, musi w pewien sposób tych ludzi motywować, musi znać świetnie literaturę. No akurat z tym nie miałbym chyba większego problemu. Oprócz słowa świetnie, musi, musi tych, kilka tych elementów zajebiście dobrze zgrać. Powiem wam szczerze, że żeby się przygotować do pracy, żeby być gotowym, inaczej, żeby być gotowym do pracy w, takiego wykładowcy, no, trzeba się tego przygotować. Ja przygotowuję się do odcinka z wami, czytam sobie wcześniej te pytania, jak na przykład jest Q and A. W poprzednim odcinku było super, w, w, w jednym z poprzednich odcinków, kiedy pokazywałem, pokazywałem wam plany filmowe kiedyś i jak teraz wyglądają te miejsca. Odcinek naprawdę ma gigantyczną oglądalność, jak na mnie. I powiem wam szczerze, zabiorę was jeszcze w inne miejsca, bo się zmieniły kompletnie. To sobie to wszystko porównacie, ale, ale widzisz, na to też jest potrzebny czas. Do roli ja też się muszę uczyć. To nie jest tak, że sobie wracam do domu i, i mówię, o jutro mam zdjęcia, to sobie pójdę. Nie. Ja muszę poprzedniego dnia, czy jeszcze kilka dni wcześniej ryć tekst na pamięć, wyobrażać sobie, jak to wszystko ma wyglądać i być gotowym na każdą ewentualność na planie filmowym, na zadanie aktorskie, które mi powierzy reżyser. Teraz wyobraźcie sobie, że ja teraz muszę następną ilość czasu kombinować, co ja tym studentom mam powiedzieć, na jakim etapie są rozwoju i dokąd mamy zmierzać w, w, na następnych zajęciach. Doba ma dwadzieścia cztery godziny. Kiedyś jakiś facet wymyślił taki płyn, słyszałem to w jakimś filmie chyba popularno-naukowym, wymyślił taki płyn, pracował nad rekonwalescencją ludzi, że jak się wchodziło do tego płynu i człowiek w nim spał jedną godzinę, to regenerował się, jakby spał osiem godzin. Więc w takim wypadku, jakbyśmy mieli taki cudowny płyn i człowiek by się w nim zanurzał na godzinę i potem dwadzieścia trzy godziny miał dla siebie, no to wtedy bym rzeczywiście może się zdecydował, zdecydował taki płyn kupić rodzinie, a sam bym poszedł spać normalnie. Ale nie, ale to wtedy może bym pomyślał o czymś takim. Ale w tej chwili ja chcę patrzeć, jak moje dzieci rosną, jak moja żona pięknie rozkwita. Chcę uczestniczyć w ich życiu. Chcę wiedzieć, co syn ma z matematyki, a córka z biologii na przykład, bo, bo to są sprawy bardzo, bardzo istotne. Nie mam po prostu na to czasu. Tak samo jak sobie obliczyłem, że w tej chwili na pracę w teatrze, gdzie dostaję różne propozycje z różnych teatrów, stać mnie czasowo na dwa tytuły, które mogę eksploatować. I każdy następny tytuł już mi się nie zmieści w grafiku. Tak wygląda w tej chwili moje życie i ono mi starcza, żeby się utrzymać na jakimś tam, na jakimś tam poziomie, żeby dzieciaki mogły chodzić do szkoły, żeby miały co jeść, miały gdzie spać, miały zabawki, które chcą, albo na które tatę stać i tak dalej, i tak dalej. I tu też napisałeś, że ma, czy myśli o panu zostaniu wykładowcą profesorem przez, z, z taką kreseczką. Wykładowca może być magistrem, tak jak ja, ale magister no to, to, no to, to magister to magister. Pamiętajcie, że garze, garze, może inaczej, wynagrodzenie, które otrzymuje się za pracę z młodzieżą, też zależy od wykształcenia pedagoga. Jeżeli to jest magister, no to ma jakieś takie pieniądze. Doktor takie, doktor habilitowany takie, a profesor już ma najwyższe uposażenie. A żeby zostać profesorem, no to <laughs> są potrzebne wiele, wiele lat. Trzeba publikować na ten temat. Trzeba pisać pracę e, doktorską, którą trzeba obronić. Potem nie wiem, co się robi dalej, żeby zostać profesorem. Czy to jest, czy, czy się takich ludzi mianuje na profesora, tak jak, nie wiem, w wojsku się mianuje na generała. Pojęcia tego nie mam, ale, ale coraz więcej kolegów jest, jest profesorami w szkołach teatralnych. Ja im gratuluję, ale to też znaczy, że chcą po prostu więcej zarabiać. Głupio powiedziałem, koledzy się obrażą, albo nie, mają poczucie humoru. No profesor, co jak co, ale poczucie humoru już mieć musi. Także Mariusz, ja cię też pozdrawiam. Byłem wykładowcą, skracając już wypowiedź. Wiem, gdzie stoją konfitury i na razie dziękuję. Mam salceson. Gdyby miał powstać film o tobie, to kto powinien ciebie zagrać? Oczywiście pomijając samego ciebie. No wiadomo, że pomijając, kto by miał mnie zagrać. Ja nawet, ja bym nie umiał siebie zagrać. No bo co ja bym miał teraz u, jako aktor udawać, że jestem Cezarym Pazurą, że musiał zagrać Cezarego Pazurę. Moje wyobrażenie o, Cezaz- o Cezarzym.
Moje wyobrażenie o Cezarym Pazurze. No to wiecie, o co chodzi. Na tym polega aktorstwo, że ja gram swoje wyobrażenie na temat tego bohatera. Czyli to było masło maślane. No nie można w filmie być. Musisz kogoś zagrać. Ja nie lubię takich aktorów, że to widać od razu, że on jest i taki jest prywatny. Nie, no to jest dla mnie jednak sztuka kreacji aktorstwo. Ciekawe pytanie. To musiałby być człowiek młody, tak jak ja? No nie, no bo słuchajcie, umówmy się. Większość mojej kariery, filmów, które widzieliście, lubicie, powstało wtedy, kiedy byłem młody, kiedy byłem w, w uderzeniu, kiedy byłem w, w pełnej mocy twórczej. No tak jak piłkarze, no na przykład wiadomo, że kończy trzydzieści parę lat piłkarz i idzie na tak zwaną emeryturę. On się wtedy zajmuje innymi rzeczami. Ale jako piłkarz już nie jest tak wydolny jak dwudziestoparolatek. Nie biega tak szybko, nie reaguje tak, tak żywiołowo. Przestaje mu zależeć, bo już jest zarobiony. Wiecie, to, to jest wiele, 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 wiele czynników. Ale większość rzeczywiście to jest w ogóle u artystów znamienne. Na przykład kiedyś wielcy na przykład artyści, jak się nazywał ten rosyjski poeta Jesienin, Siergiej Jesienin, słuchajcie, on tragicznie zmarł mając osiemnaście lat, a napisał najpiękniejsze wiersze, jakie czytałem w życiu. Jesienin, osiemnaście lat, jak dead. Jak gdyby żył, jak, jakby żył dłużej. Słowacki, on miał chyba trzydzieści dziewięć, jak zmarł. Ile napisał, ile on stworzył. Jak się czasami, czasami się człowiek zastanawia, Boże, kiedy on to zrobił? Jeszcze nie mieli długopisów, tylko musieli ten atrament. To nie jest takie proste hop-siup. Nie mieli komputerów, że szybko pisali. Tak teraz Żulczyk napisze powieść, jebud rok, już ma, wiesz, tyle, czytasz, możesz sobie zmieniać. Nie, ten to pisał bez poprawek. Czasami coś tam skreślił sobie, bo on tu już musiał ułożyć wcześniej, tu, w komputerze. Generalnie zauważcie, że większość aktorów największe swoje role ma w młodości, w tym takim okresie między trzydziestym, może nawet dwudziestym piątym, a czterdziestym, czterdziestym którymś rokiem życia. To jest najważniejszy okres w ich życiu twórczy, wtedy kiedy płodzą. A potem, potem już nie, potem już, już, już warunki ograniczają, już nie ma dla nich propozycji. Tacy bohaterowie nas interesują w kinie. Więc musiałbym poszukać człowieka młodego, takiego trzydziestolatka, który najpierw jest chudy, a potem przytył, który ma fizycznie ma odstające uszy, bez przerwy się śmieje jak głupi do sera, bo ja zawsze byłem człowiekiem uśmiechniętym. Nawet jak mi było źle, to ja się, ja się uśmiechałem. Moja mama kiedyś mi powiedziała, że jak będę umierał i będę robił takie głupie miny, to nikt mi nie uwierzy, że umieram. Wiesz, powtórzę, nie wiem, w, Scenariusz Coco Chanel, no, która dzwoniła, była hipochondryczką, do, dzwoniła do wszystkich, że umiera. Wszyscy biegli pomagać, a ona po prostu miała, źle się poczuła. I w momencie, kiedy zadzwoniła, kiedy naprawdę umierała, nikt nie przyjechał, bo wszyscy myśleli, że ona znowu ma swój atak hipochondrii. Dlatego e, musiał to człowiek być taki hmm, bardzo elastyczny. Musiałby, jeżeli byłby to film autobiograficzny, to w moim życiu wydarzyło się dużo smutnych rzeczy. Więc musiałby umieć pokazać, oprócz tej twarzy takiej radosnej, takiej, gdzie patrzysz na człowieka i mówisz, kurczę, on ma fajnie, mu się nic złego nie stało. A pokazać drugie to, to prawdziwe jego życie, gdzie dostał tak po nosie, po tyłku, po wszystkim, że tu widz musi zapłakać. I musi być to aktor, który potrafi takich narzędzi użyć, które by, by mu na to pozwalały. Umie wywołać ten dreszcz emocji i, i, i współczucie, i płacz. I teraz myślę sobie nad takimi młodymi aktorami, jakby teraz mieli to zagrać, to ja nie znam młodych aktorów tak dobrze, ale to jest ciekawe pytanie i ja postaram się na to, do tego pytania jeszcze wrócić, jak to przemyślę. Ale na razie najbardziej do mnie podobny jest mój syn, tylko uszy ma ładne. Więc trzeba by poczekać, on ma teraz osiem, osiem, no ze dwadzieścia lat i wtedy może zagra u ojca. Ale on będzie daleko znał, tato, nie, nie, weź, proszę, co mnie to obchodzi. On będzie grał w gry, a może będzie wymyślał gry. Zobaczymy. Także nie wiem, czy ci odpowiedziałem, czy nie. W każdym razie rozwinąłem temat. A, to jest dobre, Mateusz siedemdziesiąt trzy. Czy zdarza się panu płakać na filmach? Jeśli tak, to przy jakich tytułach? Zdarza się. To jest norma. Jak jest film dobrze zrobiony, jest wzruszająca scena, to nie wypada się nie zapłakać w kinie albo przed telewizorem. Ja wolę w kinie płakać, bo jak inni płaczą, to mnie też tak, też tak mobilizuje, nie? Do tego, do płaczu. I wyobraźcie sobie, teraz jest mój ulubiony film, na którym płaczę na zawołanie i mam swoje ulubione momenty. I słuchajcie, za każdym razem płaczę. To jest Braveheart, Waleczne Serce. Pierwszy raz płaczę, jak mu zabijają to jego żonę, nie? Najpierw to jak oni biorą ten ślub po kryjomu. I tacy ładni, tacy, i on, on ją tak kocha i to mu już lecą łzy. Potem ją zabijają, to mi drugi raz lecą łzy. Trzeci raz łzy lecą, jak ją, jak ją chowają. Czwarty raz najbardziej mi lecą łzy na Bravehearcie, jak on zostaje zdradzony. I ten y, łapie go na tym polu bitwy, tego gościa, walczy z nim, ściąga mu maskę i to jest ten jego przyjaciel, który miał mu pomóc. I tak patrzy na niego. O Jezus, musisz zobaczyć, to jest, patrz, włosy mi stanęły. Patrz, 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 patrz. Włosy mi, gęsia skórka dostałem. I ten Mel Gibson, on ma tak zajebiste Yy, oczy takie błękitne i robi tę minę takiego psa zdziwionego, nie? Tak o, o, ten hełm zdziera, żeby go zabić i widzisz, to jest ten jego sojusznik, przyjaciel. I tak, i tak widać, jak w, ta wiara w ludzi tak, tak z niego wycieka. I on tak nie płacze nic, tylko tak, tak patrzy i nie wierzy, tak jak pies na kość. I, a tamten taki przerażony, że go nie zabił, niby wdzięczny, że, że będzie żył, a na zasadzie na cholerę mi to życie, jak jestem takim s***em. Jaka to jest scena. I to patrzcie. I ten facet, ten Mel Gibson, on zagrał i to reżyserował jednocześnie. No to szapoba. I tu płacze najbardziej. No i potem już finałowy płacz, wiadomo, no jak on y, umiera. Jak ta chusteczka opada, jak mu głowę ucinają, słuchaj. To rycze, słuchajcie, jak bóbr. Ostatnio powiem wam, że często na kanale Plus powtarzają ostatnio ten film, nie wiem dlaczego. Może kupili licencję, to tak się robi. To już wtedy się jedzie, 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 dopóki jest ta licencja. I dobrze, bo już parę razy obejrzałem Braveheart sobie, żeby popłakać. I ostatnio przyjechała do nas, do Warszawy, Angelika Zając, to jest mojego szwagra córka. Dorosła dziewczyna, dwadzieścia parę lat. I ja mówię, Edytka, Braveheart jest. Ona mówi, o, to oglądamy, Edytka też lubi ten film. Angela mówi, ja nie widziałam tego filmu. Ja mówię, bo młoda jesteś, siadaj, siadaj, mówi tego. A Edytka mówi, tylko pamiętaj, wujek zawsze na tym płacze. Ona mówi, nie, no ja też lubię płakać na filmach wujek, naprawdę lubię płakać. No i tak siedzimy, <laughs> oglądamy ten film i ja... A staram się płakać po cichu i jest takie coś głupie, że mi lata ta szczęka tak... I chowam twarz. I tak, i tego, nie? A ja patrzę, a ta młoda ryje tam ze śmiechu, mówi, wujek, no ale, ale z czego, czemu ty płaczesz? To wcale nie takie, wiesz, to dlaczego? On ją tak strasznie kochał. Musisz się zakochać, żeby to zrozumieć, rozumiesz? Słuchajcie, to jest po prostu cyrk, Edytka leje, one się śmieją, a ja, no ja nie mogę, no. Słuchajcie, jak widzę, ja naj, najczęściej płaczę, jak się dziecku dzieje krzywda w filmie, o Jezus, to mi łzy lecą jak grochy. Był taki film, który sobie włączałem zawsze, żeby, żeby popłakać, to, był, to była sprawa Kramerów. Taka sprawa małżeństwa, które się rozwodzi i tam jest walka o dziecko. I to był film dyżurny. W moim życiu też była tak, taka sytuacja w moim życiu i ja się absolutnie identyfikowałem z tym nieszczęściem. I jak chciałem sobie popłakać, się zmusić do płaczu, to sobie puszczałem sprawę Kramerów i, i znowu płakałem sobie fajnie. I wiecie, kiedy jeszcze płakałem? Jak w filmie e, Tato, e, szalona Dorota Segda zabija mojego bohatera. A jak mi było smutno, sobie puszczałem moment, jak ona mi wbija nóż, ja mówię, ja tak.
Nawet o tym nie myśl. Byłem w czerwonych beretach.
Słuchajcie, powiem wam, że tak mi było szkoda tego Cezarego, tego mojego bohatera, że jak sobie to puszczałem, to sobie płakałem sam nad sobą. I ja pytałem kiedyś się psychiatry, czy to jest normalne. On mówi tak, jak ma pan taką możliwość użalić się sam nad sobą, to wtedy się rzeczywiście te endorfiny wydzielają i człowiek się godzi ze sobą. To jest dobra, dobra terapia. Czyli nagrajcie sobie swoje nieszczęście, nie wiem, uderzcie się w tyłek, czy coś, ała, ała, a potem sobie to puśćcie, zobaczycie i żeby wam było żal samego siebie. Taka terapia. Tu i a ja, i kiedyś dzieci się ze mnie śmiały, bo wiecie na czym jakiś film puszczali? Piorun? Czy Zygzak? O takim psie, amerykański film rysunkowy. Chyba Piorun, takim psie, który jest kaskaderem i pozbywają się go, ta dziewczynka tęskni, on ją musi znaleźć, tam pomagają mu inne zwierzątka dotrzeć do, do, do tego i ten pies ratuje jej życie, bo tam jest pożar na hali. Oczywiście wszyscy uciekają, a ten pies ratuje tę dziewczynkę i tam jest ten... Jak ja płakałem, dzieci się ze mnie śmiały. Nie, mnie nie wolno brać do kina na wzruszające sceny. Ale wiecie co, cieszę się, że taki jestem, że tak reaguję na filmy. Wiecie czemu? Bo to świadczy o tym, że nie jestem takim zawodowcem, co wszystko patrzy na zimno. To zrobili tak, to zrobili tak, a tego polali krwią i dlatego on taki smutny. Nie, właśnie nie. Ja patrzę, staram się odbierać film jak no, taki normalny widz. Ja to kocham, że patrzę na te filmy i w to wierzę. I ja tak lubię robić filmy, że tak grać, żebyście wy w to uwierzyli. Kurczę, no bo skoro ja w to wierzę, to wy też musicie uwierzyć. A ja wiem, że dużo pytań, słuchajcie, nie, nie przejechałem. Raptem cztery, cztery, a mamy ich na, na trzeciej, na jednej kartce jest, zobaczmy, raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A kartek mamy sześć, to jest sześćdziesiąt pytań, a wujek omówił cztery. sześćdziesiąt podzielić na cztery, szybko! No piętnaście, wiadomo, no sześćdziesiąt na cztery, zegarek. No, to jest kwadrans, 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 kwadrans. I tym optymistycznym akcentem namawiając was do lajkowania, do namawiania do subskrypcji innych, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału, żegnam się z wami. Żegnam się z wami. Absolutnie do zobaczenia za tydzień. I jeszcze raz dziękuję za siedemset tysięcy subskrypcji. Jest moc, jest moc. Łapa idzie, łapa idzie, klata idzie. Brzuch nie. Pa, pa!